Zanim przejdziemy do prawidłowej części odcinka, od wczoraj do dwudziestej drugiej do dzisiaj do dwudziestej drugiej Pokemony w wersjach żeńskich, jak tam Clefairy na przykład, Ludwisk, jest ich po prostu więcej. A jest taka niespodzianka, wziąłem też Shiny Nidorana w wersji żeńskiej, Shiny Nidorinę i Shiny Nidoqueena. I pierwszy raz w Pokemon Go możemy spotkać na przykład Shiny Nidoqueena na dziko, bo jest to potwierdzone przez post z Reddita, widziałem, potwierdzam, legitne w stu procentach. To wszystko jest z okazji miesiąca.
No jest miesiąc.
Jest miesiąc yy, walki z rakiem piersi i to jest dlatego yy, wpuszczone, ponieważ no, to jest kolor różowy, a to Shiny też jest różowe, także wszystko się zgadza.
Walki z rakiem piersi.
Yy, zawsze jakoś to można przypomnieć ludziom, że coś takiego jest i żeby oni to jakoś o tym wiedzieli i jakby chcieli, to gdzieś tam mogli wesprzeć, powiedzieć dalej, przebadać się i tak dalej.
Przebadać się.
Bardzo ważne sprawy. A ja was zapraszam na odcinek, który był nagrywany wczoraj. Miłego oglądania, do zobaczenia. Witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy w samochodzie, bo jesteśmy po zakupach w Ikele, czyli Ikea, Ikela, Ikea.
Myślę, że widać.
Szwedzki, szwedzki labirynt zła.
O, macie Ikea.
Weszliśmy po pościel, wyszliśmy z nie tylko pościelą, ale to jest norma. Wchodzisz do Ikeły, wychodzisz z tym, co nie chcesz. Potem sobie powiemy, co tam jest w nowym update'zie, że czwarta gena jest już bardzo, bardzo, bardzo blisko, że na Androida, oczywiście nie na wszystkie telefony, yy, wchodzi A R plus w końcu, także na pewno będzie odcinek niedługo na kanale A R plus Walking da Park Oliwski czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to działa na Androidzie, czy to będzie tak samo ładne jak na iPhone'ie, miejmy nadzieję, że tak. Jest parę rzeczy nowych w kodzie, są nowe ataki, takie różne inne fajne rzeczy, ale o tym to sobie powiemy, jak ja sobie po prostu włączę swoją ściągawkę. Wyjeżdżamy teraz z parkingu podziemnego, musimy jeszcze skoczyć w jedno miejsce i skoczymy sobie na jakieś jeszcze może dwa rajdziki, jak się uda, z M dwa. No i myślę, że sobie pod koniec tych rajdzików z M dwa nagramy, co tam nam wyskoczy do złapania. A teraz możecie podziwiać sobie nasz piękny park handlowy Matarnia w Gdańsku, gdzie jest Ikea i wszystkie inne rzeczy, w których można zostawić pieniądze, mimo tego, że czasami się nie chce zostawić pieniędzy, a jednak wchodzisz i coś kupujesz.
O, tutaj lubię. Tu, tu, tu ten.
Ta, T K Maxx, ulubiony sklep Agnieszki.
Tu.
Tak, także tego. Także przed nami jeszcze jest Obi i takie inne rzeczy. Kurde, nie widziałem tych. E, a my teraz na szybko po jakąś malutką kanapeczkę do K F C. Potem w jeszcze jedno miejsce i zobaczymy się w jakimś rajdziku. A odcinek sobie zakończymy w sposób bardzo chilloutowy na naszej szarej info sofie.
Także tak jak mówiłem, jesteśmy na pierwszym dzisiaj rajdzie na Mewtwo. W dziewięć osób, potem jeszcze sobie pojedziemy na jednego, może jeszcze na jednego, zobaczymy. Jeszcze trzeba umyć auto, dostałem eksa ja na innego gyma, Aga na innego gyma. Zobaczymy, czy się uda to zrobić innego dnia, żeby zrobić dwa eksy. Trochę nam ten wtorek nie pasuje, bo to jest we wtorek szesnastego października. Tak trochę słabo. Na pewno jednego zrobimy, a czy zrobimy dwa, to się okaże. Bo ja będę musiał wybrać, na którym się pojawia, na którym się nie pojawi, bo na dwóch się nie da rady, żebym pojawił, wątpię. A my przechodzimy do rajdu z Mewtwo. Yy, wybrałem sobie trzy Mewtwo z Shadow Ballem, potem mamy Tyrka, po Tyrku jest Gengar i na sam koniec jest Scizor. Yy, było dziewięć osób, jest osiem, chyba kogoś wyrzuciło, ale nikt nie protestuje, więc chyba jest ok. Zobaczymy. Yy, czy będzie rejoin? Tego nie wiem, czy będzie rejoin. Może bez rejoina się uda. Miejmy nadzieję, że bez rejoina. Ma Thundera, nie ma boosta pogodowego do Thundera, na szczęście, nie ma pogody, nie ma pogody rainy, o, już jest dziewięć osób z powrotem.
Jest dziewięć osób.
Także co do newsów, żeby chyba na kanapie nie, nie przynudzać, to spróbujemy odzyskać coś z mojej pamięci. Więc tak.
Nie, może na kanapie.
Myślisz?
Tak, bo wtedy wszystko powiesz, a tutaj powiesz część, powiesz, nie powiesz części.
Dobra, powiemy sobie po prostu o newsach, o tym update'cie nadchodzącym na kanapie, żeby niczego nie pominąć. Także na kanapie spędzimy po prostu minutę i będzie dobrze. My jesteśmy już grubo ponad w połowie, ja biję Mewtwo, teraz nie wiem, ale chyba numer trzy mi się wydaje, bo było dziewięć jeden, potem jest chyba dziewięć trzy i znowu dziewięć jeden. Zaraz się okaże, czy teraz będzie kolejny Mewtwo, czy Tyrek. Tak, Tyrek.
Zostawiacie łapki w górę, będzie setka.
<laughs> Ha, łapy w górę, subskrypcje, wszystkie linki macie w opisie, pamiętajcie o tym. Chociaż jak ostatnio patrzę, to naprawdę subskrypcje ładnie się nabijają. Dostałem ostatnio maila z monthly review, więc nie jest tak źle. Przez ostatni miesiąc dostałem ile? sto dwadzieścia subskrypcji?
No jakoś tak, nie wiem.
sto dwadzieścia subskrypcji, ale wszystkich innych rzeczy było więcej, nawet się tak powiem trochę zdziwiłem ilością. No bez Regiona się powinno udać. Scizor moim zdaniem dokończy robotę.
Shiny Tyrku, nie padnij. Ja wiem, że to nie jest dobre.
Jak nie walnie zaraz drugiego Thundera, to przeżyjemy.
Walnął.
Drugiego.
Aha, no.
Uuu, nie zdążył walnąć, także przeżyliśmy. Ciekawe, co tam mamy.
Ja nawet nie wiem.
dwa, dwa, cztery, jeden.
Jakie gówno.
Lucky Egga nie włączyłem.
trzydzieści osiem.
Zapomniałem o Lucky Eggu. szesnaście kulek.
Też mam szesnaście.
A dlaczego nie mamy więcej? Przecież mamy cztery serduszka.
No to jest bardzo dużo, czy tyle. Nie i czekamy standardowo na atak. O, ale zrąbałem. Źle wcisnąłem ekran i taka opcja rysowanie i wtedy ten kawałek jest wycinany na ekranie. Taką, taką opcję ma ten telefon. I niestety czasami mi się to włącza, jak źle dotknę ekran, ale siedzi w pierwszą kulkę.
O!
Także przynajmniej szybko poszło bez przedłużania. Aparais Wonder Defense. Aha, czyli ma tylko piętnaście defense'ów, więc wiadomo, że pójdzie na trade'a. A my zobaczymy się na kolejnym rajdzie, a raczej już pod koniec tego rajdu, jak już będzie spadał, albo zaraz ma spadać, także jedziemy na kolejnego. Nagrywa się?
Nagrywa się.
Dobra, to nie będziemy nic pierdolić na kanapie, tylko sobie powiemy szybko przed rajdem. Najważniejsze raz, dwa, trzy, cztery, pięć info, czyli tak. Z update'em wchodzą poksy z Hoennu i eee, z Sinnoha, ale nie wiem dokładnie kiedy. Yy, powiadomienia dotyczące próśb o przyjęcie do przyjaciół oraz prezentacje w, w, oraz prezentach będą się grupowały. Wejdzie w końcu A R na wybrane modele w telefonach yy, na Androida, A R plus oczywiście. Będziemy mogli w końcu wybierać parę Pokemonów do Battle Party albo do świeżej grupy. No i wiadomo, poprawki błędów i wszystkie inne takie pierdoły. Jeżeli chodzi o listę telefonów kompatybilnych z A R Corem, to będzie link w opisie do materiału z GoHuba i tam wszystkie są wypisane. Od, najpierw jest podany producent, potem modele telefonów. Oczywiście musimy mieć Androida przynajmniej Nugata, czyli Androida siódemkę. A ARCora można pobrać ze sklepu Google, ale większość Ar-, po-, Pokemonów, tak, większość telefonów ARCora ma od razu pobranego yy, automatycznie. I żeby to działało, trzeba się wylogować z gry i zalogować podobnie, żeby to tam wszystko weszło. Yy, tak jak mówiłem wcześniej na odcinku, na wcześniejszym odcinku, Meltan będzie miał prawdopodobnie ewolucję i są jego dźwięki już też dodane. Yy, dodano również nowe ataki jak Skull Bash, Acid Spray, Earth Power, Crab Hammer, Lunge, Crush Claw, Aza Aktazuka, Major Shot, Super Power, Feel Stringer, Leaf Tornado, Leech Life, Drain Punch, Shadow Bomb, Muddy Water, Blaze Kick, Razor Shell, czyli jest trochę tego. Dodano też no, również nowego boksa, ale nie wiadomo, czym ten box będzie, czy to jest tylko nowa y, skórka do paczek, które będą w sklepach, czy co to będzie robiło. I to są wszystkie najważniejsze newsy. Zobaczymy się pod koniec zbicia kolejnego Mewtwo i tyle.
Okej.
I schodzi Mewtwo numer dwa. Jeszcze nie schodzi, zaraz zejdzie. Co ty chcesz? Do tyłu mam iść, dobra.
I dalej.
Wystarczy? Tak? Tu? Dobra, schodzi. Setka. <laughs> Nie, bo to mnie zabije. Nie, dwa, dwa, dwadzieścia. dwa, dwa, dwadzieścia. <clears throat> czternaście kulek. Co masz, Aga?
Dwa, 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 osiem. A jak zagląda, ne? Ktoś ma setę?
Co masz?
A co, chcesz znowu nagrać, jak łapiesz?
<laughs>
<laughs> Trzecią, czwartą?
Tak, ja zaraz ci pokażę.
Co masz? Nie chcę zaatakować i Sandra zrobisz. O, atakuje. Prosto w czoło. Wyszedł.
Same shiny.
Same shiny. Fioletowy to shiny, nie?
Tak.
<laughs> Druga kula, druga kula.
Zobaczycie, będzie shiny Mewtwo.
Nie będzie. Wyszedł.
Jak będą chcieli zastrzyk gotowy, to będzie.
Ty zobacz, zobacz, rajdy spadają, wrzucaj shiny. <laughs> Nowe Lambo wypuścili w salonie. Ej, no co jest? Nie chcę się kecznąć.
A ile ci uciekło?
Mewtwo? Cztery albo pięć?
O, dawaj.
Prawie nie trafiłem Excellenta. Źle palcem pociągnąłem. Ale jest jednak. Ale wyszedł.
dwa, dwa, pięć, pięć mam, nie? To by dobry.
I siedzi.
dwanaście.
Szrot siedzi, cukierki są. A zanim skończymy ten odcinek, to wrzucimy ostatniego power-upa drugiej setce Mewtwo.
O ja.
To jest chyba ten ostatni power-up, mi się wydaje, jest seta tutaj. Albo ostatni, albo przedostatni power-up teraz leci. Nie, to jest ostatni. Tak, także drugie Mewtwo setka wymaksowana. Linki w opisie, wszystko w opisie, suby, łapy w górę i widzimy się. Cześć.